R2 faktury. Rozpoczęcie pracy. Przed rozpoczęciem pracy należy uzupełnić dane firmy. Po kliknięciu w przycisk firmy pojawi się okno z listą firm. Klikamy na zakładkę Pozycja i wypełniamy wszystkie dane, zgrupowane na zakładkach Dane, Przelewy, m.in. własny rachunek bankowy, bardzo istotny, jeśli wystawiamy faktury na przelew, i ustawienia. Określamy m.in. z jakiego modułu programu chcemy korzystać. Uwaga! Jeśli posiadamy wersję programu umożliwiającą obsługę wielu firm, to klawiszem plus bądź przyciskiem Insert tworzymy po kolei pozostałe firmy i uzupełniamy ich dane. Określamy rodzaje dokumentów, z których będziemy korzystać w programie. Menu główne, ustawienia, definicje dokumentów. Usuwamy definicje dokumentów, z których nie chcemy korzystać, np. rachunek. Dla pozostałych dokumentów sprawdzamy ustawienia, a w szczególności sposób numerowania. Układ, jak ma wyglądać pełny numer dokumentu, hash numer kolejny, RR rok wystawienia. Pierwszy, numer pierwszego dokumentu, który będziemy wystawiać w programie. W roku, w którym roku rozpoczynamy wystawianie dokumentów. W miesiącu, w którym miesiącu rozpoczynamy wystawianie dokumentów. Klikając w oknie głównym w odpowiednie przyciski, uzupełniamy biblioteki asortymentów i kontrahentów. Wstępne uzupełnienie tych bibliotek ma na celu jedynie usprawnienie wystawiania dokumentów. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby uzupełniać je na bieżąco w trakcie wystawiania PZ, faktur, WZ, RW lub MM.